Właściwie nigdzie nie ma ich zbyt wiele. Na starszych osiedlach, bo wtedy nie było tylu samochodów, na tych najnowszych, bo deweloperowi się to nie opłaca. I choć zmieniło się prawo, to niewiele to zmieni. Liczba miejsc postojowych rosła nie będzie, zupełnie inaczej niż ich cena. Maciej Stopczyk.
Garaż 16 metrów kwadratowych po kapitalnym remoncie.
Cena 95 tysięcy, co daje niecałe 6 tysięcy za metr kwadratowy. Prawdziwa okazja.
Że są osoby, które sprzedały za 120-30 tysięcy garaż.
W Warszawie potrafią kosztować nawet dwa razy tyle. Gdy w mieście coraz trudniej o miejsce, znalezienie wolnego przed domem to jak trafienie szóstki w totka.
W godzinach popołudniowych, jak już ludzie wracają z pracy. Wtedy już jest problem taki.
Największy tam, gdzie kilka dekad temu projektantom osiedli rozmiarów powiatowego miasteczka nie śnił się poziom dzisiejszego życia.
Projektowało się jedno miejsce postojowe na 10 mieszkań.
A tu wciąż przybywa chętnych, także z okolicznych, nowych osiedli.
Tutaj jest teraz ten nowy biurowiec i tu wjeżdżają.
Bo nowe też buduje się często jak dawniej, nie dbając specjalnie o parkingi. Deweloperom to się nie opłaca.
Nawet w ofercie sprzedażowej wskazują nasze miejsca postojowe na osiedlu. Zaszła konieczność blokowania przynajmniej części miejsc.
Prace ziemne są bardzo kosztowne, drogie i też niestety nastręczają bardzo dużo problemów. Dlatego deweloperzy robią wszystko, co mogą, żeby tych miejsc parkingowych zrobić jak najmniej.
Co najmniej jedno na mieszkanie, a poza centrum półtora. Taki wymóg stawiają przepisy. Ale i to się zmienia. Zgodnie ze znowelizowanymi w sierpniu przepisami o specustawie mieszkaniowej samorządy będą dowolnie stawiać inwestorom wymogi co do liczby miejsc postojowych.
W przestrzeniach lepiej skomunikowanych komunikacją miejską tych miejsc parkingowych może być mniej, no bo zakładamy, że wtedy nie potrzeba dwóch samochodów.
Restrykcje względem ilości miejsc postojowych i samochodów będą rosły.
To trend w całej Europie.
Wskaźnik motoryzacyjny. Dla Polski jest on najwyższy w Europie, wynosi 700 samochodów na 1000 mieszkańców.
Auto to w Polsce wciąż symbol statusu społecznego. Wkrótce może się pojawić nowy.
I takie stare garaże, które kiedyś były uznawane jako garaże dla dziadków, dzisiaj mają szansę dostać drugie życie, a pustostanów jest bardzo dużo.
Inwestycja w remont i wynajem lub sprzedaż garażu może być nie mniej opłacalna od obrotu mieszkaniami. Dla wydarzeń Maciek Stopczyk, Polsat News.